Siemaneczko, z tej strony AdRiAnO i dzisiaj demonstruję wam, jak mebluję swoją kuchnię w The Sims 4. Otóż zacznijmy od tego, że mebluję nie tylko kuchnię, przepraszam, przesłowiłem się, ogólnie prace wykończeniowe w moim domu. Mam już taki mały salon, małą jadalnię, no i oczywiście sypialnię. No więc przejdźmy do tego, że szafki. Szafka numer 1, szafka numer 2. Pieniędzy mi już brak. To naprawdę ten 1000 tylko wiadomo, no bo trzeba to trzeba, nie? No to jedno okno usunę. Teraz tak, okap. Okap to jest okap. Niech będzie taki okap. Mała mikrofala, bo się czasami wiadomo przydaje. Nie wiem, czemu w tych Simsach wycofano zmywarki niestety. Dlatego też może przydałby się jeszcze jeden blat. Blat zwiastun. Ciekawe, co on nam zwiastuje. Nie mam pojęcia. Ciekawe, czy mnie stać na zlew. Stać mnie na zlew, jak miło, jest. No więc przejdźmy do konkretów. To jest śmietnik dziecięcy, no jeny, żeby śmietnik 50 zł kosztował. Bida w kraju, a oni... Chodnikowy kosz na śmieci, nie ma jak beczka za kosz na śmieci. Już na jakiś tam imbryczek mnie stać. Dobra. Przejdźmy dalej. Na pewno system przeciwpożarowy mi się przyda, bo już jeden pożar miałem. Dwóch Simsów mi już zginęło w pożarze. I to jest lekki problem, no nie? System zraszaczy. Dobra, więc zagramy tutaj. Mamy już ładnie umeblowany domek. Więc bardzo chętnie bym się tutaj poprzyczepiał do niektórych szczegółów utworzonych przez grę The Sims 3 i no. Małe firany, niektóre nie pasują w ogóle do okna.
Fajny kinkiet. Ale wrócimy do sypialni. Coś mi tutaj trochę mało tych ozdób. Przepraszam, w salonie. The Sims 4. Zajec. <laughs> Może jakiś sprzęt grający. Kurczę. Kino domowe. Nie ma jak kino domowe. Jak Frakes, co nie? Savage Timmy Trumpet. Dziękuję, mamo, za dopingowanie mnie tutaj. <laughs> No. Tak poza tym to dochodzi już koniec czasu tego filmiku. Zapraszam na następny, który wyjdzie już jutro. Pozderki tymczasem.